Hejeczka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak zacząć planować. Postanowiłam, że podzielę się swoimi radami dla osób początkujących, które chciałyby zacząć planować, bo wiem, że to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje, a uważam też, że dobry plan to podstawa tego, co uda nam się osiągnąć danego dnia i jak bardzo uda nam się przyszłościowo zmienić nasze życie, bo bez dobrego planu tak naprawdę nic nie zrobimy i będziemy ciągle stać w miejscu. Więc no ja właśnie jestem tą osobą, która uważa, że dobry plan to podstawa i bez planu nie zaczyna. Dlatego postanowiłam właśnie, że podam Wam swoje wskazówki, jak ja się nauczyłam planować i jak teraz dzięki temu ogarniam swoje życie, od czego bym zaczęła na początku, jakbym miała znowu zacząć swoją przygodę z planowaniem, takie właśnie moje małe porady. Tak więc nie przedłużając, będziemy już lecieć z tematem i punktem pierwszym jest zadbaj o estetykę. To jest coś, o czym mówiłam nieraz, też o tym wspominałam, jak mówiłam o journalingu. Takie małe pierdoły, a są naprawdę istotne. Bardzo ważne jest to, żeby ten zeszyt, w którym będziesz pisać, Ci się podobał. Bo jak on Ci się nie będzie podobał, ten planer, nie będzie spełniał Twoich wewnętrznych wymagań estetycznych. Chodzi mi tutaj o wnętrze zeszytu, żeby po prostu ten zeszyt w środku wyglądał tak, jak Ty chcesz, ponieważ planery to nie są zwykłe kartki w kratkę, one zazwyczaj coś mają w środku, właśnie podzielone na dni czy coś takiego, albo na tygodnie i po prostu trzeba znaleźć taki, który będzie Ci odpowiadał, czyli będzie Ci się w nim dobrze planowało i będzie spełniał wszystkie Twoje właśnie takie wymagania. I też tutaj akurat mówiłam o planerze, ale to też może być jakaś aplikacja, która Ci się spodoba. Chodzi o to po prostu, żeby to Cię zachęcało do używania tego, bo jeśli coś jest brzydkie, jeśli coś Ci się nie podoba, to tak jak z ubraniami, jeśli masz brzydką bluzkę w szafie, to jej nie ubierasz, więc jeśli będziesz miała brzydki zeszyt, brzydki planer, który Ci się nie sprawdza, albo brzydką aplikację, która Ci się nie podoba, ale jakiś tam influencer polecił, więc trzymasz się jej kurczowo, to nie będziesz chciała jej używać. Musisz po prostu znaleźć coś, co Ci się będzie podobać i właśnie spełniać Twoje wymagania. I pilnuj, żeby ten zeszyt, jak już mamy ten ładny planer, zeszyt, to pilnuj, żeby to było na widoku. Żeby to na przykład zawsze leżało w miejscu, gdzie na przykład pijesz kawę, jesz śniadania lub kolację, w zależności, czy chcesz planować rano czy wieczorem. Tak, żebyś nie musiała tego szukać i specjalnie po to wstawać, bo jeśli na przykład chcesz zacząć planować rano i chcesz sobie dopiero wprowadzić ten nawyk, no to jak zrobisz sobie kawusie, śniadanie i siądziesz i tego zeszytu nie będziesz miała obok, to bardzo mało prawdopodobne, że wstaniesz i pójdziesz po ten zeszyt do innego pokoju. Najlepiej, żebyś go właśnie miała tak, że w miejscu, w którym zawsze przebywasz, żeby to było tylko kwestia sięgnięcia po niego ręką. A jeśli chodzi o aplikację, to po prostu dają sobie na ekran główny, żeby ona była zawsze na widoku, żeby zaraz po odblokowaniu czy po włączeniu telefonu, pierwsze co, to pojawiała Ci się ta aplikacja. Druga sprawa to zainwestuj w dobre rzeczy. Jeśli masz jakąś sprawdzoną aplikację, na przykład wziąłeś sobie okres próbny, albo ktoś Ci ją polecił, wiesz, że ona wygląda tak, jakbyś chciała i działa tak, jakbyś chciała, to nie bój się w nią zainwestować, bo to nie są zmarnowane pieniądze. Tutaj inwestujesz w coś, co może przyszłościowo zmienić Twoje życie.
W coś, co pomoże Ci to życie ogarnąć. I tak samo jest z planerem. Planer zazwyczaj kupuje się jeden na rok albo tam na pół roku, w zależności jakie planery, takie półroczne też widziałam. Więc to nie jest problem raz na rok zainwestować nawet te 200, bo czasami takie naprawdę dobre, ładne planery potrafią tyle kosztować. Nie bój się tego zainwestować, bo to wychodzi Ci jeden taki koszt na cały rok albo na to pół roku, w zależności jaki planer sobie znajdziesz, ale te półroczne zazwyczaj są tańsze, więc ja bardziej o takim rocznym teraz mówię, no to 200 na cały rok, no to sobie podziel te 200 zł razy 12 i wyjdzie Ci to bardzo mało. I tak na to patrz, nie jako, że o Jezu, ale drogie, tylko jako jednorazową inwestycję, którą będziesz powtarzać raz na rok, a która sprawi Ci przyjemność, ponieważ wtedy to planowanie będzie dla Ciebie przyjemne. Z aplikacjami jest inaczej, bo tutaj zazwyczaj jest subskrypcja i nie da się opłacić roku, chociaż teraz to różnie bywa, ale ja uważam, że jeśli coś nam się sprawdza, to warto w to zainwestować. I też zainwestuj w długopis. Dobry długopis to wiecie, taki, który nie boli Was po nim ręka, jak go używacie, nie przebija ci na drugą stronę planera, nie zacina ci się o kartkę, bo czasami jest takie uczucie, jak mamy jakiś ciulowy długopis, że jak nim piszemy, to w pewnym momencie tak jakby on się blokował na kartce i to jest bardzo irytujące i denerwujące. Osoby, które dużo piszą, pewnie wiedzą, o czym mówię. Trzeci punkt to testuj. Jest tyle technik planowania, te techniki też się łączą oraz można nie dość, że połączyć, dołożyć coś od siebie, stworzyć własną. Naprawdę technik jest tak dużo, ile jest ludzi na świecie, którzy planują, bo tak naprawdę każdy w jakiś sposób łączy te techniki i przygotowuje je pod siebie. Ja, jakby mnie ktoś zapytał, jaką mam technikę, to ja nie mam żadnej konkretnej techniki. Ja po prostu planuję na swój sposób, który mi się sprawdza. I tak naprawdę każdemu z Was po przepróbowaniu w każdej techniki albo kilku technik wyjdzie jakiś taki własny sposób z połączeniu kilku tych właśnie technik. Dlatego na początku możesz zasugerować się czyjąś techniką, ale najlepiej od początku uważam, że robić to jakoś tak bardziej intuicyjnie i spróbować stworzyć jakiś własny system, który będzie się Wam sprawdzał. Oraz nie poddawaj się też w testowaniu aplikacji czy planerów. Wiem, że to może zniechęcić, ale niestety no, są różne aplikacje, są różne planery. Może się okazać, że żaden planer Ci nie siądzie i będziesz musiała tworzyć własny. Ja na przykład tak mam, nie jestem w stanie używać żadnego planeru papierowego, bo jak na razie żaden mi się nie sprawdził, który kiedykolwiek miałam. I tworzę sobie własny planer w Notion, bo tylko ten mi się sprawdza. Ale doszłam do tego metodą prób i błędów. Kiedyś był taki moment, że miałam nawet po 4 planery papierowe, a i tak szłam kupić piąty, bo te 4, pomimo że były całkowicie inne w środku i miały inny system jakby w sobie, to i tak mi się nie sprawdzały i szłam kupować piąty jeszcze inny, albo zamawiałam jakiś inny. No po prostu trzeba testować i no niestety czasami te planery są droższe, tak jak wspominałam wcześniej. No i może się okazać, że wydacie, a Wam się nie sprawdzi, no to no mówi się trudno, możecie ten planer jakoś przeboleć, używać dalej. Ja tak zazwyczaj robiłam, jeśli to był jakiś droższy planer, bo no i tak pomimo, że wiedziałam, że jakiś planer może mi się nie sprawdzić, uznałam, że chcę przetestować, tak jak mówiłam wcześniej, to jest jednorazowy wydatek i to wcale nie jest tak dużo, jak się wydaje w skali całego roku. Tak samo z aplikacjami. Jeśli jedna aplikacja Ci nie siada, nawet jeśli w nią zainwestowałaś, no to po prostu wiesz, anuluj subskrypcję i spróbuj drugą aplikację, nawet jeśli będzie troszkę droższa, No chodzi o to, żeby testować, bo nie znajdziesz od razu swojej idealnej aplikacji, swojego idealnego planera i swojego idealnego stylu planowania. No to jest jednak czas i metoda prób i błędów. Czwarty punkt to ustalaj priorytety. To jest ogromny problem osób początkujących, że nie ustalają tych priorytetów, zapisują każdą pierdołę i później się dziwią, że im to nie wychodzi. I jakby jest jedna z takich technik, gdzie zapisuje się każdą pierdołę i niektórym ludziom się to sprawdza. Tylko różnica pomiędzy tymi ludźmi, którym się to sprawdza, a osobami początkującymi, którym się to nie sprawdza, jest taka, że te osoby, którym się to sprawdza, ustalają priorytety. I one sobie te priorytety robią rano i o 14 mają spokój z priorytetami, bo już wszystko wykonali, co muszą. I mogą się skupić na tych pierdołach, które mają zaplanowane. A początkujący robią na odwrót, czyli wykonują wszystkie pierdoły, bo chcą iść po najmniejszej linii oporu, bo chcą najpierw zrobić coś, co jest dla nich przyjemne, co jest króciutkie i co zrobią szybko, a później budzą się 3 godziny przed spaniem z jakimiś 3 ważnymi priorytetami, które mają termin do dzisiaj lub do jutra i mają 3 godziny, żeby je wykonać, a zajmują one dużo, dużo więcej czasu i się taki człowiek budzi i nie wie, co ma ze sobą zrobić i później się też pojawia narzekanie i takie wyrzuty, że się tego nie ogarnęło, narzekanie, że planowanie nie działa i tak dalej. Po prostu wszystko to jest kwestią ustalenia priorytetów. Na początku staraj się ustawiać chociaż 3 priorytety dziennie, czyli takie rzeczy, które musisz wykonać tego danego dnia, albo nawet może nie, że musisz, ale bardzo chciałabyś, żeby to było tego dnia, a nie żeby to się wydarzyło następnego. Na początku właśnie zmuś się do ustalenia takich 3 priorytetów i tutaj działaj też trochę techniką, jak opisuje książka Zjedz tę żabę. Czyli właśnie, że najpierw bierzesz się za rzeczy, których nie lubisz i które są dla Ciebie najmniej przyjemne, a na samym końcu zostawiasz sobie te rzeczy, które są szybkie, przyjemne i są dla Ciebie nawet nie wysiłkiem, tylko właśnie taką bardziej przyjemnością, którą po prostu sobie musisz zrobić i chcesz zrobić. I ostatni punkt, czyli piąty, to co za dużo, to nie zawsze dobrze. Jeśli optymistycznie podchodzisz do planowania, to bardzo się cieszę, że optymistycznie do tego podchodzisz i masz pozytywną energię względem planowania, ale zapisaniu sobie 20 punktów na jeden dzień, no realistycznie jak do tego podejdziesz, to dojdziesz do wniosku, że to Ci się nie uda. I cieszę się, że podchodzisz do tego optymistycznie, ale jeśli chodzi o planowanie, to trzeba podchodzić trochę bardziej realistycznie, bo jakbyś sobie przeliczyła ten czas na te cele, to nie jesteś w stanie wykonać na przykład tych 20 celi, które zajmują po kilka godzin, no bo dnia Ci nie starczy, jeszcze musisz się w tym czasie wyspać, trzeba w międzyczasie coś zjeść. Wypadałoby też pójść na jakiś spacer, a nie tylko na przykład siedzieć przed kompem albo przy biurku i robić jakieś takie różne domowe rzeczy albo jakieś rzeczy pod szkołę czy pod pracę. Więc podchodź do planowania realistycznie, bo jak sobie dasz te 20 celi i zrobisz tylko połowę albo mniej, to będziesz czuła frustrację, będziesz na siebie zła i będziesz sobie mówić, że jesteś do niczego, że to nie działa, że jak ty mogłaś się nie wyrobić, że inni robią tak dużo.
No nie, po prostu no, trzeba podchodzić do tego realistycznie i też planowanie nie ma być formą katowania nas, tylko ma być to naszą przyjemnością. Więc ja stosuję taką technikę, że podczas planowania jakichś zadań w głowie wmawiam sobie podczas tego planowania, że one zajmują 2 razy więcej czasu, niż mi się będzie wydawać. Czyli jak mi się wydaje, że coś zajmie mi pół godziny, to ja sobie rezerwuję na to godzinę, ponieważ jak się wyrobię w pół, zacznę szybciej inne zadanie i po prostu w ciągu dnia szybciej skończę wszystkie moje zadania, które miałam zaplanowane i będę mogła sobie na przykład włączyć serial lub film wieczorem lub zrobić sobie mini spa w domu, bo będę miała ten czas, a nie, że ja na przykład sobie zaplanuję, że coś mi zajmie pół godziny, zajęło godzinę i przez to jestem opóźniona o wszystko. Zawsze staraj się zakładać, że coś, co musisz zrobić, jeśli to jest coś ważnego, zajmie Ci 2 razy więcej czasu, niż Ci się wydaje. Wtedy ten plan będzie realistyczny do wykonania i nie będziesz tam miała za dużo punktów i nie będziesz się później denerwować, że połowy nie zrobiłaś, że się nie wyrobiłaś. I też pamiętaj, żeby planować sobie czas wolny, czas dla siebie, czas na swoją przyjemność, czas na zadbanie o siebie. Może to na przykład, że planujesz sobie od tej do tej godziny masz poranną rutynę, od tej do tej godziny masz wieczorną rutynę i to jest Twój czas dla siebie, w którym nie pracujesz, a skupiasz się na sobie. Wyłączasz telefon, na przykład robisz sobie journaling, robisz sobie jakieś mini spa, robisz sobie jakąś zdrową kolację, zdrowe śniadanie. Po prostu staraj się sobie wyznaczyć takie właśnie bloki, gdzie robisz coś tylko dla siebie. Bo czas na odpoczynek jest naprawdę ważny, bo bez odpoczynku zapracujesz się po kilku dniach i po 2, 3 dniach nie będziesz miała w ogóle motywacji, żeby działać, nie będziesz miała chęci, żeby działać. Okej, tak więc to już wszystkie moje porady dla osób, które chciałyby zacząć planować. Wydaje mi się, że to są takie najważniejsze punkty, które trzeba sobie przyswoić na początku, bo reszta to później i tak wychodzi w praniu. A to są takie, wydaje mi się, podstawy podstaw, o których każdy, kto chce zacząć planować, powinien pamiętać. Jeśli macie jakieś pytania jeszcze na temat planowania, śmiało możecie zadawać w komentarzach albo na przykład na Instagramie napisać do mnie na priv, chętnie spróbuję Wam pomóc. Też jeśli sami już planujecie, możecie napisać swoją poradę w komentarzach dla osób początkujących, żeby mogły dostać jeszcze więcej wiedzy. Nie zapomnijcie wpaść też na moje social media oraz zostawić łapki w górę, subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!